Siemanko, z tej strony Rykski. Dzisiaj kolejny odcinek Arsenal to Glory. Dzisiaj zagramy sobie odwróconym składem Arsenalu o zawodnika, ale na starcie paczki. Mam nadzieję, że coś trafimy. Jest to parę fajnych paczek. Już myślałem, kurwa, że ikona. Napastnik Belgia, Bundesliga. Czy to jest Openda? O Boże! Co jest? Szkoda, że to nie była paczka wymienna. Ale no, mamy gracza wartego trzydzieści koła ponad. dwa razy siedemdziesiąt osiem. Tutaj idzie nam Brazylijczyk S P O. Liga Portugalska to pewnie ten P P. dwa razy siedemdziesiąt siedem. I tutaj Gertruda od razu nam wyskoczył. I dwa razy osiemdziesiąt. Najlepsza paczka. Zobaczymy, co nam wypadnie. Oczywiście, że piłkarz będzie szedł, to wiadomo. I jest chyba... Nie, to nie Kim Little. Nie wiem, kto to jest. McGinn. Jaką ma kartę McGinn? osiemdziesiąt dwa, okej. Tu macie pięciu ostatnich subskrybentów tego kanału. Jeżeli chcecie się pojawić, to koniecznie dajcie subika z dzwonkiem tam na dole. Więc mamy skład Arsenalu i teraz trochę ponamieszamy, ponieważ po prostu poprzestawiamy tutaj go miejscami. Żeby nie było tak łatwo, obrońca skrzydła, bramkarz na atak. I myślę, że coś takiego chyba będzie miało najwięcej sensu i będzie to takie najbardziej sprawiedliwe. Więc mamy piękny napad złożony z Rai, Gabriela, Timbera. Patrząc na to, że mam Jezusa na bramce, może być <laughs> niefajnie. Szósta liga, widzowie, no tutaj nie będzie słabych zespołów. Nie będzie też wiadomo jakichś genialnych, ale no nie będzie po prostu słabych, nie? Jesus, dobra. Timber, Raya. I on jest zwinny, co jest? Gabriel. Ale wszedł. Dobra, rożny to jest o tym bardziej, że przyszła ta. Dobra, ale jakby Sterlingiem całe boisko przelecieć, to by miało sens nawet. Albo ryżem. Dobra, mamy nasze top jeden skrzydło. O kurwa, ale go kiwnął. Mm, no gdyby Raja potrafił piłkę przyjąć. Jak gościu sobie nie radzi w tym meczu, to jest piękne. Wyjdź z meczu, stary. Fart. Wybijaj to.
Nie wiem, co mam powiedzieć, no, no <laughs> smutno, no. Czy gościu zasłużył? Miał pierwszą sytuację od połowy, dosłownie. Miał, poza tym jednym strzałem, miał pierwszą sytuację. Leci. Nasz ultimate skrzydłowy. Raya. Ben White. Raya. Greedy. Greedy. Ja pierdolę, ale gościu musi mieć teraz, nie wiem co, no chłop bramkarzem mu strzela metr osiemdziesiąt pięć, bo tyle Raya ma, Raya nie jest wysoki. No gościu nawet nie pobiegnie tym zawodnikiem, jakby... No, no, już jest koniec. Ty, ty robisz cieszynkę, tak? Nie pomijasz. Chciałeś zobaczyć powtórkę tego, no ale wybitny jesteś, stary. Mam nadzieję, że ten remisik, no uda się, uda, no bo ja nie, szczerze, no nie zasłużyłem w tym meczu na takie coś. Gabriel. Gabriel. Tylko słabe jest to, że właśnie on, on już robi wślizg, już niby nie, nie powinien mieć udziału w akcji, on się podnosi i jeszcze dobiega do tego Gabriela. To jest słabe grając skrzydłowymi czy obrońcami. Serio? No ktoś wyjdzie do tej piłki. No! <laughs> Widzieliście, że... Nie strzelił. Widzieliście, co zrobił Sterling w tej sytuacji? Raya, gdyby tu był jeszcze jeden zawodnik, który mógłby pomóc. Czemu tu nikogo nie ma? Mam trzech napastników. Nie, gościu gra na czas w tym meczu. Ej, to jest smutne. Nie pomijasz, powiedz jeszcze obejrz powtórkę. No. Obiektywnie powinienem wygrać ten mecz. I to nie jest to, że ja teraz mówię tak, bo miałem bramkarza na napadzie, tylko z tamtymi sytuacjami ja powinienem wygrać ten mecz. No nic, no, no nie wiem co mam powiedzieć, bo jest mi smutno, no bo patrzcie na to. Fakt, będę miał mniej oczkiem jednych bramek, no ale miałem więcej strzałów od chłopa, no, no czy te strzały były słabe? Ja bym powiedział, że nie, bo to już były nawet strzały w piątce, gdzie Raya się kiwał i, i nie miał komu podać, no. Dobra, więc zrobimy tak, że będziemy lecieć tutaj od skrzydłowego. Skrzydłowy jeden, Raya dwa, Gabriel trzy, Kate cztery, pięć Tomiyasu, sześć White, siedem Rice, osiem Sterling, dziewięć Mid, dziesięć Odegaard, jedenaście Jesus, dwanaście Little, trzynaście Havertz, czternaście Trossard i piętnaście Toni Kroos. No jeszcze Madum. No i jeszcze polski Polak Kiwior. siedemnaście, jeden. I tutaj wylosujemy teraz. Zobaczymy, co nam wypadnie. Boję się. Boję się totalnie. Ponieważ no, <laughs> nie chciałbym stracić chociażby, nie wiem, Jezusa, Odegaarda. Mógłbym stracić takie karty jak Havertz, nie wiem, Kiwior, mimo że polski Polak. No ale dobra, generujemy. dziewięć. jeden Timber, dwa Raya, trzy Gabriel, cztery Keightley, pięć Tomiyasu, sześć White, siedem Rice, osiem Sterling i dziewięć Mid. Szczerze, kurwa biorę to, jakby dla mnie, okej, nie mogę nie grać mid. Wiadomo, jest to karta, którą mało zagrałem, która jest dosyć spoko, bo ani nie obciąża budżetu, ani no, mówię, no jakoś nie jest wybitna. No ale taką mid po prostu by się pograło jeszcze na początku gry. A już niestety po prostu taką panią mid nie możemy grać i tyle. No co mam powiedzieć? Wleci tutaj ktoś inny oczywiście. Akurat jeżeli chodzi o napad, to mamy dużo więcej opcji. Gorzej jakby na przykład wypadł taki, mówię, nawet Gabriel, nawet taki Timber, no z Timbera to ja bym był kurwa niezadowolony, nie? Timbera to ja bym był wręcz wściekły, wam, wam powiem. Tak naprawdę chyba drugi największy overall w zespole. Tak jest. Jest to dosyć grywalna karta jak dla mnie, bo oczywiście gramy samym Arsenalem. To niestety, pani Mid już z nami nie ma. No trudno. Mówi się tyle. Idzie się dalej, a my odwróćmy ten skład <laughs> tak, jak powinien być. Więc ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema!